Siema, siema, witam was w nowym odcinku LEGO Miasta. Zapraszam na kolejną część budowy LEGO Góry. Dzisiaj zabieramy się za pierwszy szczyt. Tak, pierwszy, bo nasza góra będzie miała dwa szczyty. No dobra, trochę wam wytłumaczę, co tutaj będziemy robić. To, co dzisiaj wybudujemy, to szczyt tutaj po lewej, on będzie taki bardziej spiczasty. Drugi szczyt po prawej będzie stał na jaskini, będzie zupełnie inny, będzie większy, szerszy, wyższy, będzie miał u góry różne rzeczy i myślę też nad pomysłem, żeby oba te szczyty połączyć wiszącym mostem. Wówczas chyba trzeba będzie przynajmniej jeden z nich trochę przebudować, troszkę to pozmieniamy, ale to są tematy na dużo późniejsze odcinki.
Nie jestem do końca zadowolony tutaj z tej, powiedzmy, platformy. Trochę kwadratowo to wyszło. Jeszcze to nieco przerobię, ale generalnie to nie jest główny plan na dzisiejszy odcinek. Będziemy się tym zajmować, kiedy będziemy budować jaskinię, więc na dzisiaj może to nie być idealne. Przypominam, dzisiaj skupiamy się na tym szczycie po lewej, a to jest temat na przyszłość.
Problemy i problemy, tak w skrócie <laughs> wygląda budowa LEGO góry w moim wykonaniu. Po pierwsze, tak jak już wielokrotnie mówiłem, nie wszystko tutaj jest równe, czasami ciężko jest dopasować wysokość poszczególnych elementów, tak żeby z jednego końca na drugi dany plate był dokładnie na tej samej wysokości, bo po prostu część podłogi piętra góry, że tak powiem, jest elastyczna, ona się zapada jakby i e, są takie drobne nierówności. No, no jest to strasznie irytujące, ale no, muszę z tym żyć. Kolejny problem to moja genialna budowa w ostatnim odcinku LEGO Góry. Nie do końca to widać na filmie, ale w jednym miejscu tutaj zbudowałem, no zrobiłem dziurę po prostu i musiałem tą dziurę teraz jakoś zabudować. Przy okazji sporo trzeba było zdemontować, żeby się tam dostać. E, I trzeci problem, jaki mnie tutaj najbardziej e, wkurza, nie licząc oczywiście ciągłego wyciągania się, to wpadające klocki. Tak, tam w środek do tej dziury wielkiej wpadło mi z sześć klocków i, <laughs> i się nie da już wyciągnąć stamtąd, one tam zostaną na wieki. Trudno, nie będę rozbierał tutaj połowy tych płytek i tych ścian tylko po to, żeby odzyskać kilka klocków.
Jak widzieliście, dodałem troszkę roślinności, ale chcę tutaj podkreślić, że tego typu rzeczy, takie szczegóły będziemy dodawać dużo później. Na końcu, na razie się skupiam na budowie do góry, na budowie całego tego masywu górskiego, a jakieś y, dodatkowe detale zostawimy sobie po prostu na koniec. Dodałem tylko odrobinę po prostu, żeby nie było to takie gołe, ale tak jak mówię, do tego jeszcze wrócimy.
Uff, skończyłem, to był na pewno, na pewno najgorszy odcinek, jaki kiedykolwiek robiłem. Pod względem trudności oczywiście, bo dalej mi to sprawia frajdę, ale generalnie mega się namęczyłem. Mówiłem już dlaczego, mówiłem, jakie tutaj są główne problemy. Przede wszystkim to, że muszę być tutaj mocno nachylony, plecy <laughs> mega mnie bolą. Więcej o trudnościach z tym odcinkiem opowiem wam w odcinku vlogowym. Tam troszkę bardziej zobaczycie kulisy i myślę, że też warto taki odcinek obczaić.
W ostatnim odcinku Batman ukrywał się tutaj za tą choinką na górze, znalazł go nie kto inny jak Maciej Potocki. Gratuluję, kolejny punkt na twoje konto i zostajesz samodzielnym liderem rankingu z dziesięcioma punktami. Oczywiście, jeżeli widzieliście Batmana w tym odcinku, koniecznie napiszcie, kto pierwszy ten lepszy, kto pierwszy zdobywa punkt. Ostatnio szukaliśmy imienia dla tej pani na desce i wybrałem propozycję Wodnista Wandzia od użytkownika Afolax Studio. Gratuluję, to twój pierwszy punkt. A dzisiaj mam dla was taką panią, oczywiście jest to koleżanka z serii arktycznej, no bo musimy kogoś dorzucić na naszą górę. Zaraz ją tam zainstaluję, a wy wymyślcie jej imię. I na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Wiem, że się powtarzam, ale to naprawdę jest istotne. Tyle ode mnie. Dzięki, na razie, cześć.